Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku na jutrzejszą premierę na godzinę dziewiątą zero zero nagram dla was hashtag dziesiąty odcinek z gry Tenis Clash, jak gram parę meczy tam, jeden wygrany i potem to już wszystko. Więc zapraszam was na profil Realu Poznań, link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. I zapraszam was, no i jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi do ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów. I pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i tych, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz naciskamy na playback, torba do otwarcia i takie tam. Tutaj polega na tym ta gra, że trzeba zareturnować bardzo mocno rywalowi albo tam bądź rywalce, żeby po prostu nie odebrała tego serwa i tyle. Dobra, lecimy. Odebrała. jeden zero. Na razie jest ok. No niedobrze, niedobrze. Byłem blisko. To był dobry return. Prawie by ten ktoś nie odebrał. I trzy jeden, przełamanie niestety.
Three. Four.
Same błędy popełniam niedobrze.
Second serve.
No nie.
One.
Od razu walę. Nie patrzę na nic. Tak, tak od razu walę, że same auty. Dobrze, jest chociaż dwa do pięciu. No do tego raczej bym nie podszedł.
Point.
Dobrze, przynajmniej out.
Quiet, please. Quiet. Match point.
Proszę bardzo. Rozciągam go na każdą stronę. Dobrze, cztery do sześciu.
Match point.
I turn trafił. Niestety. Pierwszy mecz przegrany siedem do czterech. Dobra. Odbierzemy sobie te wzmocnienie i tyle. Proszę bardzo. Ja mówię, muszę tutaj odebrać te wzmocnienia, żeby mieć więcej zaliczeń w tym tenisie. Dobra. A teraz tutaj możemy wziąć tą melodię. Teraz gram przeciwko Madison. Prawie jak Madison Keys, z którą grała Świątek wczoraj i wygrała w Mixta na U S Open. Z Rudem, w parze z Rudem. Jest dobrze, jest na razie dobrze. Przełamanie z mojej strony. Teraz w każdą wymianę będę wchodził. Jest dwa do zera przełamanie. Return po przekątnej, po skosie. I niestety dwa do jednego. Oj, dwa do dwóch. Po siatce dwa do dwóch i out. A było tak dobrze. Nie mogę każdych meczy przegrywać, muszę wygrywać. Jest w końcu wymiana, którą ja wygrałem. Jest cztery do trzech. Tu jak wygram, to to kończę ten filmik. Dobrze. pięć do trzech, ale wiemy, że tego zawodnika stać na coś więcej, bo było już trzy do dwóch przeciwko mnie, a teraz piłka meczowa i pewnie zaraz Koniec meczu. Nie, nie wierzę. Jeszcze out.
Match point.
Po przekątnej w out. I on też po przekątnej w out. I kończymy to spotkanie. No w końcu. Jeden serwis wystarczył tylko, żeby on popełnił błąd. Jeden serwis. Pniemy się wysoko w tabeli, jesteśmy na pięćdziesiątym dziewiątym miejscu. Sabalenka season. Dobra, możemy tutaj odebrać ten kantor, proszę bardzo. A tutaj jest coś do odebrania? Nie. Żadnej torby, żadnej zawartości, niczego więcej. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek na jutrzejszą premierę na godzinę dziewiątą zero zero, to wiecie co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pan, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia, dobranoc, pa.